Przygotuj się na odkrycie arbuza Yubari King. Ten niezwykły owoc, uprawiany tylko na japońskiej wyspie Hokkaido, słynie z niesamowitych cen na aukcjach, które sięgają 20 tysięcy dolarów. Co sprawia, że arbuz Yubari King jest tak wyjątkowy? Wszystko sprowadza się do starannej pielęgnacji tych arbuzów. Rolnicy ręcznie zapylają kwiaty i wybierają najlepsze owoce, aby tylko najwyższej jakości arbuzy osiągały dojrzałość. Każdy arbuz jest również kontrolowany pod względem wielkości, słodyczy i wyglądu, co tworzy produkt, który jest nie tylko smaczny, ale i wizualnie imponujący. Arbuz Yubari King często charakteryzuje się idealnie okrągłym kształtem i wyjątkowym smakiem, który jest słodki i soczysty. Te czynniki przyczyniają się do jego popularności wśród miłośników owoców i kolekcjonerów, czyniąc go pożądanym przysmakiem na specjalne okazje i idealnym prezentem. Kiedykolwiek myślałeś o spróbowaniu jednego z tych wykwintnych arbuzów? Czy wiedziałeś o niesamowitej cywilizacji Olmeków? Olmeki rozwijały się na obszarze dzisiejszego Meksyku na długo przed pojawieniem się Majów i Azteków. Znane są z imponujących, gigantycznych kamiennych głów, które mogą mieć rozmiar samochodów. Te niezwykłe rzeźby wykonane z bazaltu pokazują wyjątkowe umiejętności i zaawansowane techniki Olmeków. Ponadto stworzyli jedne z pierwszych miast w Mesoameryce, kładąc podwaliny pod późniejsze kultury. Wpływ Olmeków widać w ich sieciach handlowych, wierzeniach religijnych i strukturach społecznych, które zainspirowały przyszłe cywilizacje regionu. Prawdopodobnie odegrali ważną rolę w rozwoju systemów pisma i kalendarza w Mesoameryce. Mimo swoich osiągnięć, cywilizacja Olmeków ostatecznie upadła, pozostawiając po sobie fascynujące i tajemnicze dziedzictwo. Czego możemy się nauczyć z ich niezwykłej historii? Nie uwierzysz, co musisz wiedzieć o bezpieczeństwie gazu ziemnego. Gaz ziemny sam w sobie nie ma zapachu, co może wydawać się nieszkodliwe. Jednak aby zapobiec niebezpiecznym wyciekom i wypadkom, dodaje się do niego substancję chemiczną o nazwie merkaptan, która nadaje mu charakterystyczny zapach przypominający zgniłe jaja. To mądre rozwiązanie wprowadzono po tragicznej katastrofie w 1937 roku w New London w Teksasie, kiedy wyciek gazu doprowadził do niszczycielskiego wybuchu, który kosztował życie ponad 200 osób. To straszne wydarzenie stało się sygnałem alarmowym dla społeczności i przemysłu, pokazując konieczność priorytetowego traktowania bezpieczeństwa w korzystaniu z energii. Dzięki merkaptanowi możemy wcześnie wykrywać wycieki gazu i szybko reagować, co pomaga unikać podobnych katastrof. Więc następnym razem, gdy poczujesz ten nieprzyjemny zapach, pamiętaj, że został stworzony dla Twojego bezpieczeństwa. Świadomość i działanie to klucz do ochrony siebie i swoich bliskich przed potencjalnymi zagrożeniami związanymi z gazem.
Co jeśli powiem, że kradzież iPhone'a ma sekretne oblicze? Gdy iPhone znika, pracownicy Apple nie mają prawa interweniować ani konfrontować złodzieja. Ta niezwykła polityka istnieje, aby zapewnić bezpieczeństwo pracowników w potencjalnie niebezpiecznych sytuacjach. Zamiast interwencji, pracownicy polegają na potężnej technologii śledzenia. Każdy iPhone jest wyposażony w nowoczesne możliwości GPS, co pozwala na odnalezienie urządzenia w przypadku kradzieży. Niektóre modele mają nawet unikalną funkcję, która może potajemnie zrobić selfie złodzieja, dostarczając ważne dowody dla władz. Ten inteligentny projekt pomaga organom ścigania łapać przestępców, nie narażając pracowników Apple na ryzyko. Więc następnym razem, gdy ktoś ukradnie iPhone'a, pamiętaj, że za kulisami działa zaawansowana sieć bezpieczeństwa, gotowa do akcji, co sprawia, że kradzież jest znacznie trudniejsza dla potencjalnych bandytów. Dowiedz się o imponującej liczbie owiec w Australii. Po Chinach Australia wyróżnia się około 100 milionami owiec, co czyni ją potężnym producentem mięsa i wełny owczej. Te puszyste stworzenia mają znaczący wpływ na gospodarkę kraju, zwłaszcza że Australia jest jednym z wiodących producentów wełny na świecie. Ogromne pastwiska idealnie nadają się dla tych owiec, tworząc korzystne warunki do ich życia. Interesujące jest to, że australijskie owczarstwo kładzie również nacisk na zrównoważony rozwój, a rolnicy stosują oszczędne metody zarządzania, aby dbać o zdrowie zwierząt i chronić środowisko. Oprócz wełny, owce są cenione także za mięso, co przyczynia się do popularności pysznych potraw z jagnięciny na całym świecie. Ta imponująca liczba owiec nie tylko wspiera lokalne społeczności, ale także odgrywa ważną rolę w rolniczej tożsamości Australii. Czy możesz sobie wyobrazić tak ogromne stado wędrujące po buszu? Oto co jest niezwykłe w rozszerzaniu wszechświata. W latach 20. XX wieku astronom Edwin Hubble dokonał rewolucyjnego odkrycia. Wszechświat się rozszerza. Oznacza to, że galaktyki nie stoją w miejscu. W rzeczywistości oddalają się od nas z niesamowitymi prędkościami. Zadziwiające jest to, że im dalej znajduje się galaktyka, tym szybciej wydaje się oddalać. Wyobraźcie sobie, gdy nadmuchujecie balon, punkty na jego powierzchni oddalają się od siebie w miarę nadmuchiwania. To kosmiczne rozszerzenie jest spowodowane ciemną energią, tajemniczą siłą, która stanowi około 68% naszego wszechświata. Naukowcy wciąż próbują zrozumieć, jak działa ciemna energia i jaką rolę odgrywa w przyszłości wszechświata. Czy może to prowadzić do takich scenariuszy jak Wielki Wybuch lub nawet ostateczny los wszystkiego wokół nas? Podczas gdy kontynuujemy badania, wszechświat skrywa wiele sekretów, które czekają na odkrycie.
Zadziwiające fakty o wierzbie karłowatej. To małe drzewo, często mające zaledwie kilka cali wysokości, wykazuje niesamowitą odporność w najtrudniejszych warunkach, szczególnie w arktycznej tundrze. Dzięki swojemu ograniczonemu wzrostowi i unikalnej zdolności przetrwania w ekstremalnym zimnie, wierzba karłowata udowadnia, że rozmiar nie definiuje siły. Mimo bezlitosnych wiatrów i lodowatych temperatur, to małe drzewo doskonale przystosowało się, rosnąc blisko ziemi, aby uniknąć uszkodzeń od wiatru oraz wykorzystując specjalną woskową powłokę na swoich liściach do zatrzymywania wilgoci. Wierzba karłowata pomaga również stabilizować glebę, zapobiegając erozji i tworząc siedlisko dla małych stworzeń. Jej zdolność do rozkwitu w tak trudnych warunkach czyni ją wspaniałym przykładem kreatywności i determinacji natury. Czyż to nie jest zdumiewające, jak życie może kwitnąć mimo wszelkich trudności? Następnym razem, gdy pomyślisz o drzewach, przypomnij sobie o wierzbie karłowatej, niedocenionym bohaterze Arktyki. Czy wiesz, że Korea Północna ma program kosmiczny? Mimo swojej izolacji, Korea Północna znalazła się na czołówkach wiadomości w 1998 roku, gdy próbowała wystrzelić satelitę, który nie dotarł na orbitę. Ten ambitny krok zapoczątkował kontrowersyjne wysiłki kosmiczne kraju. Od tego czasu Korea Północna podjęła 4 próby wystrzelenia, z ostatnią w 2016 roku. Kraj z dumą twierdzi, że wszystkie jego wystrzelenia były udane, ale w rzeczywistości sytuacja jest nieco bardziej skomplikowana. Spośród wystrzelonych satelitów tylko 2 dotarły na orbitę, ale oba szybko przestały działać zgodnie z zamierzeniami. To rodzi pytania o rzeczywiste możliwości technologii kosmicznych Korei Północnej oraz o to, jak prawdziwe są ich twierdzenia na arenie międzynarodowej. Świat uważnie obserwuje wydarzenia, zastanawiając się nad motywami tych wystrzeleń. Czy są one przeznaczone do badań naukowych, czy bardziej do demonstrowania siły? W miarę narastania globalnych napięć, skutki takiego programu mogą być znaczące. Jakie przyszłość czeka kosmiczne ambicje Korei Północnej? Czy to prawda, że pociągi stają się gigantycznymi prezentami? W okresie świątecznym niektóre pociągi zyskują magiczną przemianę, stając się świątecznymi, ogromnymi, zapakowanymi prezentami. Ta wspaniała tradycja dekoracji dodaje wyjątkowego uroku podróżom pociągiem, wywołując radość i zachwyt wśród pasażerów w każdym wieku. Wyobraź sobie, że wsiadasz do pociągu, który wygląda jak ogromny prezent z kolorowymi wstążkami i błyszczącym papierem.
To nie tylko piękne. Ta świąteczna inicjatywa wzmacnia ducha świąt i jednoczy społeczności, zachęcając ludzi do cieszenia się radością sezonu w drodze. W wielu miejscach takie pięknie udekorowane pociągi stają się częścią lokalnych tradycji bożonarodzeniowych, przyciągając rodziny, które chcą zobaczyć to widowisko. Niektóre koleje organizują również specjalne wydarzenia, takie jak świąteczne przejażdżki, gdzie pasażerowie mogą cieszyć się świąteczną muzyką i nawet spotkać świętego Mikołaja. Niezależnie od tego, czy jedziesz do pracy, czy wyruszasz na rodzinną przygodę, podróż jednym z tych pociągów będzie naprawdę niezapomnianym doświadczeniem. Więc następnym razem, gdy wsiądziesz do pociągu, w czasie świąt, zwróć uwagę na te urocze, zapakowane wzory i pozwól, aby święta się zaczęły. Ciekawy fakt o afrykańskich słoniach. Te wspaniałe stworzenia mają tylko 4 zęby trzonowe, które pomagają im w żuciu pokarmu. To dość zaskakujące, biorąc pod uwagę, ile roślinności jedzą każdego dnia. Jeszcze bardziej fascynujące jest to, że te zęby są wymieniane 6 razy w ciągu ich długiego życia. Gdy ząb trzonowy ściera się od wieloletniego żucia twardej trawy i gałęzi, na jego miejscu wyrasta nowy. Jednak gdy tracą ostatni zestaw zębów trzonowych, mają ogromne trudności z jedzeniem. Mimo że mogą spożywać duże ilości pokarmu, bez tych zębów nie mogą go prawidłowo strawić. Może to prowadzić do niedożywienia i naturalnej śmierci, co sprawia, że zdrowie zębów jest kwestią życia i śmierci dla tych łagodnych gigantów. Zadziwiające jest myśleć, jak coś tak prostego jak zęby może tak bardzo wpłynąć na przetrwanie słonia. Więc następnym razem, gdy zobaczysz te niesamowite zwierzęta, pomyśl o ich unikalnej drodze zębów i o tym, co to oznacza dla ich przyszłości. Zadziwiające, ale to prawda. Walizki na kółkach na zawsze zmieniły podróże. W 1954 roku artysta Alfred Krupa dokonał rewolucyjnego odkrycia, wynajdując walizkę na kółkach. Przed tym sprytnym rozwiązaniem podróżni często musieli męczyć się z ciężkimi torbami, co prowadziło do bólu rąk i trudności na dworcach czy lotniskach. Wyobraźcie sobie, jak trudno byłoby wciągać ciężką walizkę po schodach lub przez zatłoczony terminal. Dodając kółka, Krupa zmienił doświadczenie podróżowania, ułatwiając transport rzeczy. Jego wynalazek stał się podstawą nowoczesnych walizek na kółkach, które łatwo toczą się obok nas, pozostawiając ręce wolne do innych zajęć. Ta prosta, ale rewolucyjna idea nie tylko uczyniła podróże wygodniejszymi, ale także zainspirowała więcej ludzi do odkrywania nowych miejsc. Czy potraficie sobie wyobrazić podróż bez walizki na kółkach dzisiaj?
Czy możesz sobie wyobrazić, że planety mieszczą się między Ziemią a Księżycem? Naukowcy odkryli, że jeśli ustawi się wszystkie planety naszego Układu Słonecznego w linii, rzeczywiście zmieszczą się one między naszą planetą Ziemią a Księżycem, który znajduje się w odległości około 384 400 km. Największa planeta Jowisz ma średnicę około 139 822 km, a nasza najmniejsza planeta Merkury zaledwie 4880 km średnicy. Gdy stoją obok siebie, mimo że zajmują ogromną przestrzeń, zajmą zaskakująco małą część odległości do naszego najbliższego sąsiada niebieskiego. Ten fascynujący fakt podkreśla, jak ogromny jest kosmos i jak relatywnie małe są planety w skali wszechświata. Następnym razem, gdy spojrzysz na Księżyc, pomyśl, że wszystkie planety Układu Słonecznego mogłyby się zmieścić w tej przestrzeni. To ekscytujące przypomnienie o naszym miejscu w kosmosie. Przygotuj się na zaskoczenie przepisem o płatnościach w Argentynie. Ten interesujący przepis chroni konsumentów w przypadku opóźnień w płatnościach. Jeśli rachunek przychodzi później, niż się spodziewano, ludzie mają prawo poprosić o dodatkowy czas na zapłatę. Ale jest jeden warunek. Konsumenci muszą zauważyć opóźnienie, zanim będą mogli skorzystać z tej możliwości. Ten unikalny system zachęca ludzi do bycia uważnymi i krytycznymi, zmuszając ich do dokładnego śledzenia swoich rachunków. Prawo przypomina, że świadomość finansowa może przynieść korzyści. W świecie, w którym często ignorujemy drobny druk, Argentyna daje konsumentom potężne narzędzie do lepszego zarządzania swoimi finansami. Nagradzając tych, którzy zwracają uwagę na terminy płatności, ten przepis wspiera nie tylko jednostki, ale także sprawiedliwość w praktykach wystawiania rachunków. Czyż nie jest inspirujące widzieć system stworzony dla wsparcia konsumentów? Czy znasz historię koloru Tiffany Blue? Ten unikalny odcień, kojarzący się z luksusem i elegancją, należy do słynnej marki jubilerskiej Tiffany & Co. Po raz pierwszy zaprezentowany w latach 30. XIX wieku, Tiffany Blue to nie tylko kolor, to symbol, który odzwierciedla zaangażowanie marki w jakość i wyrafinowanie. Firma dostrzegła wyjątkową moc tego odcienia i oficjalnie zarejestrowała go jako znak towarowy w 1998 roku. Oznacza to, że Tiffany & Co. ma wyłączne prawa do tego wspaniałego niebieskiego koloru, co czyni nielegalnym jego użycie przez inne firmy w sposób, który może wprowadzać konsumentów w błąd. Kolor jest tak uwielbiany, że może wywoływać uczucia ekscytacji i oczekiwania, szczególnie gdy otrzymujesz prezent od Tiffany. Wyobraź sobie, jak rozpakowujesz piękne pudełko ozdobione tym charakterystycznym niebieskim.
Nic dziwnego, że ten odcień stał się częścią kultury popularnej, pojawiając się w modzie i wystroju wnętrz. Następnym razem, gdy zobaczysz Tiffany Blue, pamiętaj, to nie tylko kolor, to potężne oświadczenie marki. Może to Cię zaskoczyć. Istnieje plecakowy toalet. Wyobraź sobie, że wędrujesz po dzikiej przyrodzie i nie martwisz się, gdzie znaleźć toaletę. Ten innowacyjny, przenośny toalet, który łatwo mieści się w plecaku, wytrzymuje wagę do 300 kg. Będzie doskonałym towarzyszem dla turystów, biwakowiczów lub osób planujących nagłe wyjazdy. Jego lekki i kompaktowy design przyciąga miłośników aktywnego wypoczynku, którzy cenią komfort i wygodę. W przeciwieństwie do tradycyjnych opcji, ten toalet jest nie tylko łatwy do przenoszenia, ale także niezwykle funkcjonalny, pozwalając cieszyć się przyrodą bez rezygnacji z higieny. Niezależnie od tego, czy jesteś na długim szlaku, rozkładasz obozowisko, czy znalazłeś się w niespodziewanej sytuacji, posiadanie tego przenośnego rozwiązania oznacza, że jesteś gotowy na wszystko. Pożegnaj się z niewygodnymi momentami na łonie natury, więc następnym razem, gdy planujesz przygodę, pomyśl o tym rewolucyjnym gadżecie. Jak to zmieni twój sposób odkrywania przyrody? Dlaczego logo Universal wznosi się nad Los Angeles? Wyobraź sobie świat, w którym słynne logo Universal to nie tylko część ekranu, ale rzeczywista majestatyczna obecność nad miastem. Gdyby litery logo były w naturalnej wielkości, miałyby imponujące 310 metrów wysokości, przypominając ogromne, unoszące się góry na tle horyzontu. Ten obraz odzwierciedla nie tylko potęgę kina, ale także podkreśla niesamowite rozmiary ludzkiej wyobraźni. Logo, znane miłośnikom filmu, symbolizuje magiczne przeżycia i historie, które przenoszą nas w inne światy. Teraz wyobraź sobie epicki krajobraz, w którym te litery majestatycznie wznoszą się, sprawiając, że całe miasto wygląda jak scena. Ta zabawna analogia podkreśla nie tylko rozmiar liter, ale także kolosalny wpływ Hollywood na naszą kulturę i marzenia. Budzi ciekawość, jak sztuka i technologia wciąż przesuwają granice, zapraszając nas do przemyślenia niezwykłych możliwości twórczości. Czyż nie jest zdumiewające, jak coś tak prostego może ucieleśniać tak ogromne idee? Słyszeliście o dzikim protestacyjnym meczu piłki nożnej na Madagaskarze? W 2002 roku klub SO Lemurin podjął niezwykły krok podczas meczu, szokując widzów. Strzelili niesamowite 149 goli w jednym meczu, ale nie chodziło o chwałę. To dziwne wydarzenie było protestem przeciwko niesprawiedliwym decyzjom sędziów na poprzednim turnieju. Zamiast grać jak zwykle, SO Lemurin postanowił strzelać gole do własnej bramki, wyrażając swoją frustrację i rozczarowanie.
W międzyczasie ich przeciwnicy, AS Hedema, pozostawali bierni, nie dotykając piłki przez większość meczu. Ten nietypowy ruch stał się demonstracją wolności słowa i próbą zwrócenia uwagi na problemy w zarządzaniu piłką nożną na Madagaskarze. Absurdalność wyniku, gdy S. Ole Murin właściwie grał przeciwko sobie, uczyniła mecz dziwnym widowiskiem, o którym wciąż się mówi. To wywołało dyskusję na temat sprawiedliwości w sporcie i tego, jak sportowcy mogą wykorzystać swoją platformę do kreatywnego wyrażania swoich trosk. Kto by pomyślał, że piłka nożna może stać się sceną dla komentarza społecznego? Czy możesz sobie wyobrazić, że hydra żyje wiecznie? Te małe słodkowodne stworzenia, często spotykane w stawach i strumieniach, mają zdumiewającą zdolność do samoodnawiania się dzięki komórkom macierzystym. W przeciwieństwie do wielu organizmów, hydry nie wykazują oznak starzenia, gdy rosną w izolacji. Ta fascynująca cecha pozwala im regenerować tkanki, co pomaga w gojeniu się po urazach, a nawet w rozmnażaniu się bezpłciowo, tworząc klonowane kopie samego siebie. Naukowcy intensywnie badają hydry, ponieważ ich unikalna biologia może dostarczyć wskazówek do badań nad spowolnieniem starzenia się u ludzi. Rozumiejąc, jak te stworzenia zachowują swoją młodość, naukowcy mają nadzieję opracować metody spowolnienia procesów starzenia w naszych komórkach. Wyobraź sobie, gdybyśmy mogli wykorzystać tę zdolność do poprawy zdrowia i długowieczności ludzi. Z przewidywaną długością życia, która może się nieustannie wydłużać w idealnych warunkach, hydry kwestionują wszystko, co wiedzieliśmy o starzeniu się i regeneracji. Ich sekrety mogą otworzyć drzwi do rewolucyjnych przełomów w medycynie. Czy możesz sobie wyobrazić życie na Manhattanie w Nowym Jorku? Ten znany rejon słynie z oszałamiających wieżowców, życia kulturalnego i, co najważniejsze, szokujących cen mieszkań. W rzeczywistości Manhattan od lat znajduje się w czołówce najdroższych miejsc na świecie. Luksusowe apartamenty i modne dzielnice, takie jak Upper East Side i Soho, mogą mieć astronomiczne ceny. Mała kawalerka może kosztować tysiące dolarów miesięcznie, a wielu zastanawia się, jak ludzie mogą sobie na to pozwolić. Wysokie ceny wynikają z różnych czynników, w tym ograniczonej przestrzeni, dużego popytu i światowej popularności tej okolicy. Ale to nie tylko wynajem, nawet kolacja w restauracji czy wyjście na pokaz mogą być kosztowne. Niemniej jednak atrakcyjność Manhattanu pozostaje niezaprzeczalna, przyciągając miliony ludzi swoimi tętniącymi życiem ulicami, słynnymi atrakcjami i dynamiczną sceną artystyczną. Co więc sprawia, że to drogie miejsce jest tak atrakcyjne dla wielu?
Dowiedz się, co naprawdę napędza historię tej wysokiej pary. Anna Haining Swan i Martin Van Buren Bates to najwyżsi małżonkowie w historii. Ich wzrost wynosi odpowiednio 2 metry 41 cm i 2 metry 36 cm, co przyciągało uwagę wszędzie, gdzie się pojawiali w XIX wieku. Ci giganci budzili podziw nie tylko z powodu swojego wzrostu, ale także dzięki miłości, która przekraczała społeczne normy. Ich związek był świętowany, a ich dziecko urodziło się z wagą aż 10 kg. Ten niezwykły ciężar podkreślał również unikalną genetykę związaną z ich niezwykłymi rozmiarami. Chociaż ich dziecko napotkało wiele trudności z powodu swojego dużego rozmiaru, Anna i Martin pozostawali oddanymi rodzicami. Ich fascynujące życie przypomina nam, że miłość nie zna granic, a w świecie, który często koncentruje się na cechach fizycznych, ta para nauczyła nas o więzi i rodzinie w naprawdę niezwykły sposób. Czyż nie jest zdumiewające, jak wzrost może kształtować historię miłości?